No dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę o rozsadach, tych bardzo wczesnych rozsadach, które żeśmy się pospieszyli i zrobili zbyt szybko. Na przykładzie tej cynii troszeczkę o tym opowiem, bo pytania, zdjęcia przychodzą. Panie Grzesiu, czy da się jeszcze uratować takie cynie? Tutaj muszę wam powiedzieć, póki tak stały, fajnie przy oknie, w reprezentacyjnym pokoju, przy tym najbardziej naświetlonym, to było wszystko fajnie, ale porządki świąteczne zmusiły nas do wystawienia ich na 2 dni w trochę mniejszą temperaturę. No i oczywiście tam, gdzie tego światła mniej. No i co się dzieje? I widzę często rozsady wszystkiego, czego by nie było. Słuchajcie, po prostu ona blednie. Ona zaczyna się wyciągnąć i listki zaczynają zasychać. I to nie jest żadna choroba, ani żaden szkodnik. Po prostu roślina to światło, roślina to słońce. Jak tego składnika nie ma, nie ma fotosyntezy, nie ma chlorofilu, takie roślina umiera. Po prostu umiera, tak jakby jej brakło krwi. Nam jakby ktoś krew wypuszczał, też byśmy byli coraz słabsi. Wystawimy je na zewnątrz, takie mało zahartowane. Zobaczcie, co się dzieje. Ona po prostu z tej dużej ilości światła, z tego wiaterku po prostu zasłabła. Nie? Można by tak powiedzieć. Ona zasłabła. I dlatego muszę wam to wszystko przedstawić. O, tutaj też. Tak, widać, że te listki zaczynają zasychać. Ale to nic, taka rozsada jeszcze jest do uratowania. Co my musimy zrobić? No słuchajcie, już jest połowa kwietnia. Przymrozki będą jeszcze się zdarzały do 20 maja, ale to są kwiaty, które możemy wysiewać wprost do gruntu już w połowie kwietnia i one często wschodzą i te przymrozki wytrzymują. Można sprawdzić w kalendarzu siewu, jakie która roślinka wytrzymuje temperatury, albo przy jakiej temperaturze gleby powinna być siana. Ale my już mamy rozsadę i to mamy taką rozsadę, no wydelikatnioną, można by powiedzieć, taką błogą. Ale ją sadzimy. Ale ją sadzimy. Zademonstrujemy tutaj może z jedną, tak? O, zobaczcie, ona nawet jeszcze po pikowaniu nie przerosła całej bryłki. Ale nie szkodzi. Spulchniamy taką pazurą jakiś kawałek gleby. Tak, ja tu posadziłem sobie takie prawie sztobry małe sadzoneczki hortensji. To była taka duża hortensja, mieliście na filmiku. I ona już po prostu była zbyt stara. I teraz śmiało do ziemi. Tak.
To cynie już posadzone.
Cynie już posadzone. No wyłączyliśmy trochę na sam proces, bo zajęło nam to ze 2 godziny, ale cynie już rosną. Ja mam tu miejsce takie, że od 10 do 15 brak jest słońca, ale na pewno jak będziecie sadzić, to jest kwiatek wybitnie, wybitnie światłolubny, także na słoneczku. I co w takim razie? Rozsada jest wybiegnięta, rozsada jest jaśniutka, rozsada bardzo mało miało światła, listki zaczynały zasychać i teraz po takim sadzeniu, jak są dni słoneczne, można, nawet trzeba, bym powiedział, wbić parę kijków, tak. O, nie będziemy tu układać te włókniny, ale po prostu zrobić taką podpórkę do włókniny, agrowłókniny, takiej jak najcieńszej, jak najbardziej przezroczystej. I na te pierwsze 3 dni, jak będzie świeciło ostre słońce, przykryć to, bo tą rozsadę może słoneczko, duża ilość światła, ruchu powietrza po prostu zabić. Albo zostanie z tego tylko łodyga. Nie? I śmiało ta rozsada, jak się 2-3 dni zahartuje, już te wiosenne przymrozki wytrzyma.
I pamiętajcie też o nawożeniu regularnym już teraz tych kwiatów.
Tak, no najlepiej przed wsadzeniem, najlepiej połowa marca, jak uprawiacie grządki, zasilić tą glebę nawozem, wapnem jak trzeba, a potem jeszcze w ciągu lata jakimś nawozem do kwiatków zasilać. Śmiało nawozy mineralne, bo to są roślinki do ozdoby, ich nie będziemy jeść, także można im tego nawozu dać więcej, a one dadzą nam więcej kwiatów.
I tutaj inny przykład, tu były lewkonie posadzone wcześniej, tak? I też były w takim stanie.
No już ponad tydzień, jeszcze te duże przymrozki. Jednej nocy było -4. Rozsady po prostu leżały po nocy, aż tak. I zobaczcie, pięknie się podniosły i już mi sporo urosły. Te liście, które teraz już wypuszczają, są ładne, ciemnozielone. Te starsze, zobaczcie też. W domu były na parapecie jaśniutkie, tak jak przy tej cyni. Teraz już piękne, ciemnozielone i za moment będziemy mieli kwiat. Tak samo tu z tymi astrami. Zobacz, to były takie rozsadki jak ta jedna, a teraz już mamy fajne rozetki. No one tu na świetle, pełnym świetle, rosną szybciej. Mają dużo ziemi, dostały nawozu i teraz aster będzie moment szybko rósł. A o wiele przymrozek, szadziak zaraz tych roślin nie zabije.
Także jak macie te rozsadki, nie macie z nimi co zrobić, zwłaszcza na święta, to posadźcie już. Będzie się przed gośćmi czym pochwalić. Tylko nie zapomnijcie, że ta rozsada albo musi być zahartowana poprzez wynoszenie z domu na tydzień, albo po prostu po wsadzeniu robimy parę patyczków i okrywamy to, robimy taki mały namiocik z agrowłókniny, bialutkiej, jak najrzadszej.
Mhm.
No i to by było na tyle.